Działdowo, ulica Robotnicza osiem. Właśnie w tym miejscu powstaje obiekt, przez który jest zamieszanie. Każdy plac budowy musi być odpowiednio zaznaczony poprzez ustawienie żółtej tablicy informacyjnej, która powinna stanąć w widocznym miejscu od strony drogi publicznej lub dojazdu do niej, na wysokości umożliwiającej odczytanie. Według przepisów powinna informować między innymi o określeniu rodzaju robót, wskazać dane inwestora i wykonawcy, a także kierownika robót. Niestety inwestor chyba o tym przepisie zapomniał. W dniu zrobienia tych zdjęć na terenie budowy nie było żadnej tablicy. W starostwie, jak się okazało, też mało wiedzą.
Tam było podejrzenie, że jest to obiekt wznoszony bez pozwolenia na budowę. I zgodnie z prawem zostało skierowane zapytanie do nadzoru budowlanego, czy rzeczywiście ta budowla jest prowadzona bez pozwolenia na budowę. Jeżeli zostanie stwierdzona, że tak, no to postępowanie przejmuje nadzór budowlany.
Sytuacja nadal wywołuje spore zamieszanie, w związku z którym pojawiło się wiele spekulacji i plotek. Witold Ostrowski, wicestarosta działdowski, w ubiegłym tygodniu przesłał do mediów oświadczenie, w którym czytamy.
W związku z pojawiającymi się spekulacjami w przestrzeni publicznej o zaistniałym fakcie przedłużenia mi do podpisu projektu decyzji o pozwoleniu na budowę o skutkach legalizujących trwającą i znacznie zaawansowaną budowę, wyjaśniam i oświadczam, że w tym przypadku dokonałem wymaganego z prawem powiadomienia starosty i zawiadomienia Urzędu Antykorupcyjnego.
Teraz sprawą zajmie się Centralne Biuro Antykorupcyjne. O dalszych losach tajemniczej budowy przy ulicy Robotniczej osiem będziemy Państwa informować na bieżąco.
Słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Działdowie i nie tylko wzięli udział w niezwykłej lekcji historii, opowiadającej czarne i białe legendy Zakonu Krzyżackiego.
Chciałem przede wszystkim pokazać, jak ta legenda jedna i druga się tworzyła, że generalnie rzecz biorąc tą czarną legendę tworzyły sytuacja historyczna. Polska w dziewiętnastym wieku była krajem pod zaborem i potrzeba było ku pokrzepieniu serc tworzyć właśnie taką, a nie inną historię, którą, którą, że tak powiem, wykorzystywano do, do, też do takich celów właśnie patriotycznych.
Podczas wykładu profesor Kazimierz Grążawski obalił kilka mitów na temat złej sławy Krzyżaków. Przedstawił pozytywne efekty, jakie zakon wniósł w rozwój średniowiecznej Europy.
Stworzył tutaj pewne podstawy cywilizacyjnego rozwoju tych ziem i mam na myśli o Polsce północno-wschodniej i, i to trzeba im oddać. Niemniej jednak No, trzeba to, na, na to zjawisko spojrzeć obiektywnie, że oprócz tych różnych hi-, historycznych zaszłości i, i okrucieństw, nieprawości, których się dopuszczali i Krzyżacy i, i też druga strona, można powiedzieć, ci, którzy z nimi walczyli, to warto też podkreślić to, że w tej chwili możemy obiektywnie na to spojrzeć i przekazywać historię według współczesnej wiedzy.
Podczas spotkania oprócz wykładu zebrani mogli obejrzeć projekcję filmową na temat zakonu krzyżackiego w historii Działdowa.
Przy zawale serca liczy się każda minuta. Od chwili zdiagnozowania choroby pacjent ma zaledwie dziewięćdziesiąt minut, by trafić na oddział. Wprawdzie wyjazdów do bóli w klatce piersiowej nadal jest sporo, na szczęście nie zawsze okazują się one zawałem mięśnia sercowego. W lepszym rozpoznaniu, czy faktycznie jest to zawał, pomóc ma nowoczesny sprzęt zainstalowany właśnie w elbląskich karetkach.
Sprzęt najpierw był na wyposażeniu armii amerykańskiej, tam był testowany. Później zaczęto produkować ten sprzęt właśnie do, dla medyków, którzy pracują w trudnych warunkach. To są pogotowia lotnicze, pogotowie ratunkowe. No i tam ten sprzęt się sprawdził. On ma zresztą bardzo wysokie współczynniki odporności na kurz, na, na wilgoć, także ten sprzęt jak najbardziej do pracy w terenie się nadaje.
Elbląskie pogotowie jako jedyne w Polsce zakupiło tak nowoczesny sprzęt. Defibrylatory wraz z serwerem telemedycznym i oprogramowaniem od kilkunastu dni działają na pokładzie karetek. O jego sporych możliwościach szybko przekonali się pracownicy pogotowia. W ciągu pierwszych dwóch dni za pomocą nowego sprzętu zdiagnozowano dwa zawały mięśnia sercowego.
Zespół przyjeżdża do pacjenta, pacjent ma ból w klatce piersiowej, podejrzewają, że może to być zawał. Mierzą ciśnienie tętnicze tym defibrylatorem pacjenta, mierzą saturację, czyli wysycenie organizmu tlenem, mierzą kapnometrię, czyli zawartość dwutlenku węgla w wydychanym powietrzu. To są parametry, które często mówią nam o stanie pacjenta. Oprócz tego robią dwunastoodprowadzeniowe E K G i przesyłają je za pomocą telefonu komórkowego, który jest jakby nieodłączną częścią całego kompletu z defibrylatorem, do lekarza kardiologa, a konkretnie na serwer telemedyczny.
Takie dane analizuje lekarz kardiolog i podejmuje decyzję. Jeżeli stan zdrowia poszkodowanego wskazuje na zawał, pacjent trafić musi bezpośrednio do szpitala wojewódzkiego. W innym przypadku może zostać przetransportowany do najbliższego oddziału wewnętrznego. Dodatkowo zamontowany w karetkach sprzęt posiada unikalną jak na defibrylator funkcję.
On analizuje masaż serca prowadzony podczas resuscytacji, czyli czy głębokość jest dobra, czy, czy częstotliwość uciśnięć jest dobra. To jakby optymalizuje wszystkie nasze czynności i podpowiada, nawet są komendy głosowe, że mówi, że uciskaj głębiej, uciskaj szybciej, uciskaj wolniej, jak jest dobrze, to mówi uciskasz dobrze. Poza tym w trakcie resuscytacji pokazuje się również na monitorze wykres, jak mocno uciskamy, na ile centymetrów w głąb, jak to jest efektywne w ocenie defibrylatora, bo on to analizuje wszystko.
Zakup został sfinansowany z programu współpracy transgranicznej Litwa-Polska-Rosja. Koszt sprzętu wraz z odpowiednim oprogramowaniem to siedemset trzydzieści pięć tysięcy złotych.
To najczęściej obierany kierunek przez mieszkańców Susza. Targowisko miejskie od teraz, od dnia uroczystego otwarcia ma tętnić życiem, ale powoli. Maxi rozruch ma nastąpić wiosną, kiedy to po zimowej przerwie powrócą przedsiębiorcy sprzedający świeże warzywa i owoce. Mój rynek, bo taką nazwę otrzymał nowo powstały obiekt, udało się zrealizować w ramach projektu Podstawowe usługi dla gospodarki i ludności wiejskiej. To długo oczekiwana inwestycja przez sprzedawców i ich klientów. Lista spełnionych marzeń do najkrótszych się nie zalicza. Wybudowano jedenaście zadaszonych stanowisk targowych o powierzchni dwustu czterdziestu metrów kwadratowych, powstały nowe miejsca parkingowe, a także chodniki. Targowisko utwardzono kostką i płytami ażurowymi, oświetlono, przyłączono do sieci wodociągowej, kanalizacyjnej i elektroenergetycznej. Na tym jednak nie koniec. Prace objęły między innymi budowę nowej, ogólnodostępnej toalety. Za owe udogodnienia przyszedł ładny rachunek. Nowe targowisko w Suszu to koszt niespełna miliona złotych, ale że była to inwestycja dofinansowana z Unii Europejskiej w wysokości około pięciuset tysięcy złotych, na sercach podatników ciąży połowa sumy. Żal jedynie, że teraz, gdy obiekt już stoi gotowy, mieszkańcy nie odczują tego w pełni. Suska społeczność dopiero wiosną wraz z przybyciem licznych dostawców zieleniny ma poczuć powiew świeżości i nowości, miejmy nadzieję.
Charakterystyczną cechą ziemi warmińskiej są przydrożne kapliczki. Są też nieodzownym elementem dywickiego krajobrazu. Zarząd gminy Dywity otworzył więc wystawę fotograficzną, której tematem są właśnie obiekty tak zwanej małej architektury sakralnej Dywit i okolic.
Wystawa ta już miała miejsce w Olsztynie, dotyczyła kapliczek gminy Dywity, więc postanowiliśmy ściągnąć autora do Dywit, aby pokazał swoje prace u nas w gminie.
Autorem zdjęć prezentowanych podczas wystawy w Dywitach jest doktor Stanisław Kuprianiuk, historyk, fotograf i pasjonat architektury sakralnej.
Zamki są udokumentowane, krzyże, kościoły również, a mała architektura, bym, bym powiedział, była pomijana do tej pory. I to były lata dziewięćdziesiąte, a sukcesywnie zacząłem rejestrować tego typu obiekty w dwa tysiące pierwszym roku.
Gmina Dywity okazała się być wymarzonym miejscem do fotografowania kapliczek i krzyży przydrożnych. Na jej terenie można bowiem znaleźć osiemdziesiąt cztery kapliczki i osiemdziesiąt dziewięć krzyży.
Kapliczki są takim idealnym wskaźnikiem tego, czy jesteśmy na Warmii, czy jeszcze jesteśmy na Mazurach.
Wystawa fotograficzna to kolejne z cyklu wydarzeń organizowane przez samorząd gminy Dywity, promujące warmińską kulturę i architekturę.
Już raz organizowaliśmy wystawę w gminie Dywity, akurat może nie w tym obiekcie, ale w Gminnym Ośrodku Kultury, a nawet w roku dwa tysiące dziesiątym przygotowaliśmy kalendarz gminny właśnie z obrazami kapliczek i krzyży warmińskich.
Jacek Szydło, wójt gminy Dywity, ma nadzieję, że dzięki wystawie uda się ocalić warmińskie kapliczki i zachęcić młodych mieszkańców gminy do zgłębienia tajników historii i bogatej kultury Warmii.
Po zwycięstwie nad Motorem Lubawa sześć do dwóch Sokół Ostróda nie zwalnia tempa. dziewiątego listopada podopieczni Wojciecha Tarnowskiego zmierzyli się z L K S Łomża. W podstawowej jedenastce zabrakło Pawła Sendrowskiego i Macieja Szostka. Obaj zawodnicy pauzowali za żółte kartki. Gospodarze pomimo osłabienia wygrali aż pięć do zera. Strzelanie rozpoczął w jedenastej minucie Piotr Piceluk, który po raz kolejny udowodnił, że jest wartościowym zawodnikiem. Goście po straconej bramce próbowali przejąć inicjatywę, ale nic z ich starań konkretnego nie wyszło. W trzydziestej minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego piłkę do siatki skierował Paweł Podhorodecki. Sokół przed przerwą podwyższył na trzy do zera. W polu karnym faulowany był Przemysław Płoszczuk. Sędzia spotkania wskazał na jedenastkę. Rzut karny na bramkę zamienił sam poszkodowany. Po przerwie to gospodarze rządzili na boisku. Goście w tym spotkaniu nie mieli nic do powiedzenia. Kolejne bramki padły w końcówce meczu. W osiemdziesiątej szóstej minucie na listę strzelców wpisał się Tomasz Śnieżawski. Cztery minuty później końcowy wynik ustalił Piotr Głowacki. Trener gości Krzysztof Przytuła po meczowej konferencji w ostrych słowach skomentował postawę swoich zawodników.
Tak głupio grającej drużyny jak my to nie widziałem jeszcze w tym sezonie. Zostaliśmy obnażeni we wszystkim, co można powiedzieć o piłce i graniu w piłkę. Także przemilczę, przemilczę to, co zrobiliśmy. Natomiast wydaje mi się, że Sokół Ostróda ma wszystko, żeby grać ligę wyżej i chciałbym, żeby z takim obiektem drużyny grały nie, nie w trzeciej, a przynajmniej w pierwszej lidze. Także gratulacje. <clears throat> A my, a my byliśmy dzisiaj bardzo, bardzo, bardzo słabi.
Sokół po zwycięstwie awansował na drugie miejsce w tabeli. Podopiecznych Wojciecha Tarnowskiego wyprzedza już tylko Start Działdowo. Do lidera piłkarze z Ostródy tracą zaledwie dwa punkty.
Drużyna z Łomży prezentowała się jak do tej pory lepiej na boisku niż wskazywałoby na, na to zdobycz punktowa, dorobek punktowy czy miejsce w tabeli. No, wiedzieliśmy o, o tym, że jest to drużyna, która próbuje grać w piłkę, ale no, mieliśmy też pewien schemat, który, który chcieliśmy dzisiaj, no tak powiem kolokwialnie, w życie wprowadzić. Udało nam się zagrać dosyć agresywnie i no, te bramki strzelaliśmy chyba troszeczkę łatwiej niż się spodziewaliśmy, ale To zwycięstwo mogło być jeszcze bardziej okazałe, zwłaszcza w pierwszej połowie. Stworzyliśmy sobie jeszcze kilka sytuacji niewykorzystanych, ale cieszymy się z tych e, trzech punktów.
Sokół Ostróda w siedemnastej kolejce spotkań zmierzy się z Tur Bielsk Podlaski. Mecz wyjazdowy piłkarze rozegrają siedemnastego listopada. O kolejne ligowe punkty zawalczą tydzień później również na wyjeździe z M K S Korsze.